Proszę o doping, proszę o gorący doping.
Dzisiaj nie ma takich emocji, które by nam nie towarzyszyły.
Wszystkie.
Trudno nazwać.
Wszystkie. Jesteśmy przeszczęśliwi.
Chyba od płaczu, ze szczęścia, od ogromnej radości, po prostu rozsadza nas od środka, bo to, co się dzisiaj dzieje, to jest po prostu coś, na co czekaliśmy cały rok, na co Wrocław czekał cały rok, myślę, że cała Polska i cała Europa.
Przynosiło Wam wiele radości każdego dnia, a dzisiaj niech ona rozbrzmi nie tylko tym europejskim hymnem o radości, ale niech będzie przede wszystkim radością ze spotkania w tak wspaniałym gronie. Wspaniałego dnia.
I'm so happy that you are part of it. Enjoy every moment.
Główną ideą jest promocja e, takiego prozdrowotnego stylu życia, zwłaszcza aktywności fizycznej, która jest dla dzieci niezbędna. To jest e, najsilniejszy bodziec rozwojowy. Dzieci, które nie są aktywne fizycznie, gorzej się rozwijają i fizycznie, i psychicznie. Nie ma nic, e, żadnych przeszkód przed aktywnością e, fizyczną po wyleczeniu choroby nowotworowej.
Ludzie, którzy tutaj tworzą tą całą imprezę, wolontariusze, po prostu sprawiają, że się chce żyć.
Przyszłam tu, bo lubię wspierać dzieci i lubię wspierać sport i ogólnie powrót do zdrowia przez sport. Będzie dużo zabawy, będzie dużo kreatywności, wspierania się nawzajem. Europejskie Onkoigrzyska będą naprawdę fajnym wydarzeniem i będzie się dużo działo.
osiemnaście lat temu zaprosiliśmy dzieci leczone z powodu choroby nowotworowej na zawody sportowe, które miały stanowić przełamanie takiej bariery i obawy i dzieci, ale przede wszystkim rodziców.
Energia jest niesamowita, zwłaszcza tych dzieci, bo ja już grupę oprowadzałam wczoraj. Rodzice padali, dzieciaki nie do zdarcia. Strasznie przejęci, ale, ale w porządku, dają radę.
Super energia. Jedynie mogę powiedzieć tutaj za nas sportowców, że dzieciaki tutaj są dla nas ogromną motywacją.
Eh, que hagáis deporte y os quiero mucho.
Me, me está gustando esto, estoy con mis amigos y me lo estoy pasando bastante bien y pues es para algo bueno. Eh, creo que lo es muy bonito, o sea, hemos estado paseando por el centro y viéndolo todo y la verdad es que es una ciudad muy bonita y los gnomos y todo está muy bonito también.
Te dzieciaki, młodzież pokonują swoje rekordy świata, swoje rekordy życiowe i ta radość, która jest w ich oczach, ta, ta energia, która jest u nich, to jest coś, co zaraża, więc każdy, kto się dzisiaj tutaj pojawi, jestem przekonany, że zostanie zarażony chęcią do sportu, do dobrej zabawy i do tego, żeby po prostu czuć się dobrze.